Dzień dobry Państwu, Michał Tosz, witam w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dzisiaj gościmy pułkownika doktora Piotra Potejko. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
Eksperta do spraw bezpieczeństwa, byłego funkcjonariusza Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, prezesa A S I S International, wykładowca akademickiego. Mam nadzieję, że wszystko się zgadza.
Tak jest.
Panie pułkowniku, zagadnień związanych ze służbami jest w obecnych czasach dużo. Mamy działania obcych służb, działania hybrydowe. Jak rozpoznać działania obcych służb i jak im przeciwdziałać z perspektywy takiego przeciętnego obywatela?
E, może powiem, jak rozpoznać, bo z przeciwdziałaniem może być pewien problem, ale to za chwilkę wyjaśnię, wyjaśnię dlaczego. E, generalnie obce służby specjalne e, w każdym państwie starają się pozyskiwać informacje. E, no bo to jest jakby podstawa, podstawa działania, zbierają te informacje, analizują te informacje, wyciągają wnioski, wykorzystują przeciwko, przeciwko innemu państwu albo wykorzystują wewnętrznie do jakichś celów krótko bądź długofalowych, tak żeby przyniosły one wymierne efekty dla funkcjonowania, funkcjonowania państwa. Skoro zbierają informacje, to my możemy obserwować zachowania ludzi, możemy obserwować pewne symptomy, które wskazują, że ktoś ponadprzeciętnie próbuje mieć dostęp do e, informacji. Do jakich informacji? Do informacji szczególnie wrażliwych. No bo to są najcenniejsze informacje, e, które dotyczą funkcjonowania państwa, ekonomii, polityki i tak dalej, i tak dalej. To byśmy musieli się skupić na podziale informacji, w szczególności informacje niejawne, które są tym najważniejszym e, zasobem informacyjnym, najbardziej chronionym zasobem informacyjnym. No jeżeli ktoś próbuje mieć dostęp, a nie ma stosownego upoważnienia, to to już jest taki, taki element, który wskazuje, że ktoś wykracza poza zakres swoich zadań, poza zakres swoich potrzeb i próbuje pozyskać takie informacje. E, jeszcze nie wiem dlaczego, ale już widzimy pewne symptomy, że coś jest, coś jest nie, nie w porządku. E, to są wszystkie informacje wrażliwe. Teraz z perspektywy zagrożeń e, tych związanych z tym, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, e, to są wszystkie zagrożenia dotyczące funkcjonowania państwa, infrastruktury krytycznej, czyli tego serca funkcjonowania państwa, tak żeby, żeby zapewnić ciągłość działania państwa, instytucji. My tak, my tak to ładnie nazywamy, zapewnić funkcjonowanie państwa, ale to są te podstawowe potrzeby, to jest prąd, ciepło, woda i tak dalej, transport, tak, łańcuchy dostaw. To jest bardzo kolej, to co związane jest z transportem, to jest bardzo szeroki, bardzo szeroki zakres, zakres działania.
Tak wtrącę tylko, w praktyce jak to wygląda? Ktoś pracuje na kolei na przykład, jest dróżnikiem, konduktorem, jakkolwiek by określić i, i co może się stać?
No i widzimy na przykład, że robi zdjęcia transportów, że dopytuje poza zakres swoich obowiązków, o jakiś szerszy zakres, zakres działań. Nie wiem, próbuje teraz, jak działają nastawnice, kto odpowiada za węzły komunikacyjne. Tak, za dużo. Oczywiście to może być zwykła ciekawość osoby, bo interesuje się kwestiami związanymi z koleją i, e, i przygotowuje się do jakiegoś artykułu prasowego. Natomiast no, takie długofalowe działanie to już powinno być, już powinno być, zwrócić naszą czujność i uwagę na, na tego typu pytania czy, czy zbieranie, zbieranie informacji, no bo to już jest coś, coś nie tak, tak? No to, to pokazuje i, i, i wszyscy, którzy zajmują się bezpieczeństwem, zwrócą uwagę na, na takie działania. Natomiast pamiętajmy, że jest coś takiego, jest takie pojęcie jak mozaika wywiadowcza, czyli zbieranie informacji przez teoretycznie mało ważne osoby, które zbierają takie bity informacji, które potem ktoś składa w jedną dużą całość i daje taki obraz, obraz informacji wywiadowczej, e, które z perspektywy pojedynczego zbieracza może nie wydają się zbyt ważne, no ale jednak złożone w całość dadzą, dadzą coś, co obce służby specjalne będą mogły wykorzystać dla własnych, dla własnych celów. Widzimy to również u nas, tak?
No właśnie, jakie są przykłady?
Ba- bardzo proste ostatnie zatrzymania, które miały miejsce, gdzie osoby, gdzie osoby zbierały informacje dotyczące właśnie tych transportów kolejowych, tak? Zbierały, robiły zdjęcia, ustawiały kamery, które mają liczyć ilość transportu, ilość, ilość pociągów, albo obserwowały ujęcia wody w Polsce, tak? Co, co, co przekłada się bezwzględnie na ryzyko, ryzyko zagrożenia zatrucia albo, albo niedostarczania wody, wody w Polsce. I to są takie przykłady, które, o których wiemy, które miały miejsce, bo oczywiście jest pewna ciemna sfera zbierania informacji, o których wiedzą służby i, i pewnie się nigdy nie dowiemy, co to są za zakresy. To są wszystkie zakresy ekonomiczne, polityczne, sytuacji międzynarodowej. Natomiast to, co widzimy ostatnio, to są właśnie takie, takie zbieranie informacji dotyczące e, takiego krwiobiegu państwa, czyli właśnie tej infrastruktury krytycznej, która ma największy wpływ na funkcjonowanie, a jej zaburzenie, e, dezintegracja może spowodować chaos funkcjonowania państwa. I to jest bardzo wrażliwy, bardzo wrażliwy element. Tak? To, to jakbym się miał, przepraszam, jeszcze odnieść do sytuacji, która miała miejsce w Ukrainie od dwa tysiące czternastego roku, bo, bo, bo tak naprawdę te pierwsze takie poważne ataki na Ukrainie zaczęły się w dwa tysiące czternastym roku i to wcale nie zielone ludziki, tylko właśnie zbieranie informacji, kwestie cyber, to, to jest właśnie zbieranie informacji o możliwości dezintegracji, dezintegracji państwa ukraińskiego i możliwości takiego e, spowodowania zagrożenia wewnętrznego państwa.
Bazując na pańskiej wiedzy i pewnie trochę intuicji, jak dużo wróg o nas wie i jak nasze państwo jest przygotowane na tego typu działania?
Jak dużo wie wróg, musielibyśmy zapytać samego wroga. Eee, tego nie zalecam, żeby, żeby pytać, bo, bo żebyśmy nie mieli problemu my z prawem. Eee, natomiast e, mam nadzieję, że wie jak najmniej. Mam nadzieję, że wie jak najmniej. Natomiast to, co się działo w ostatnich miesiącach i ilość zatrzymań osób podejrzanych o, o działalność szpiegowską, bo tak ogólnie ją, tak ogólnie ją nazywamy, związaną ze zbieraniem informacji, pokazuje bardzo, jak mocno służby, no tu wprost wskazuje się służby rosyjskie, niezależnie czy to jest, czy to jest wywiad wojskowy, czy wywiad cywilny, to jest bez znaczenia dla mnie, to jest, to są służby rosyjskie, jak, jak bardzo zintensyfikowały swoje działania w celu pozyskania informacji o funkcjonowaniu naszego państwa, bądź przygotowania się do pewnych działań, które mogą zaszkodzić naszemu, naszemu państwu. Jak państwo jest przygotowane? Po tym, co, co dokonała Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Służba Kontrwywiadu Wojskowego w ostatnich, w ostatnich miesiącach, tak, no bo to, to są, to są miesiące, no może rok, ilość zatrzymań e, pokazuje, że jesteśmy dobrze przygotowani, tak, do, do, do takich e, działań wykrywczych. E, natomiast no, to są lata pracy. Tak? To, to, to nie jest tak, że da się coś przygotować w kilka, w kilka miesięcy. Oczywiście część ekspertów mówi, że, że, że ci szpiedzy to nie są tacy prawdziwi szpiedzy. Ja nie chcę rozbijać tego na prawdziwy, nieprawdziwy, tylko że Rosjanie, Rosjanie jakby zwiększyli tą ofensywę szpiegowską i nie dbają tak do końca o zachowanie tajemnicy. Chcą jakby uzyskać efekt skali, tak? Jeżeli wyśle się tutaj tysiąc osób zbierających informacje, to nawet jak dwieście zostanie zatrzymanych, to osiemset jednak wykona jakąś tam pracę. Więc tu widać trochę taką zmianę, zmianę charakteru działania. Natomiast no, ilość działań podejmowanych przez polskie służby, różne, różne służby, e, pokazuje, że, że ta wojna szpiegowska jest bardzo mocna e, i że służby wykonują dobrze swoje zadanie. I mam nadzieję, że dalej tak będą wykonywały. Znaczy ja bym miał nadzieję taką, że, że skończy się, skończą się te działania szpiegowskie, jakkolwiek je nazwiemy, hybrydowe czy jakiekolwiek inne. No ale, ale służby mają już ogromne doświadczenie. Z tego, co, z tego, co obserwujemy, bardzo mocna jest współpraca międzynarodowa, bo przecież to nie są tylko polskie służby. Widzimy, że te, te ostatnie działania to jest również efekt bardzo dobrej współpracy na arenie międzynarodowej w ramach czy Sojuszu Natowskiego e, i wymiany informacji, która jest niezwykle ważna z punktu widzenia właśnie eliminowania tego typu zagrożeń w naszym kraju i nie tylko w naszym kraju, bo to dotyczy e, chociażby siatek szpiegowskich, które funkcjonują w całej Europie, e, łącznie ze Stanami Zjednoczonymi, tak? Bo ta współpraca z amerykańska też jest bardzo mocna, no ale ostatnie, ostatnia współpraca, czy to z Rumunią, czy z Litwą, czy z Czechami, bardzo głośna, bardzo głośne zatrzymanie. Czesi mieli przecież parę lat temu taki akt dywersyjny, gdzie wysadzono w powietrze skład amunicji, tak? I też zaczęli zupełnie inaczej postrzegać kwestię szpiegostwa, bardziej przez dywersję, tak? I takie działania dywersyjne, które zaliczane są do, do całego spektrum również szpiegostwa, ale jednak to jest dywersja, która ma na celu nie do końca zdobywanie informacji. Ona w tym pierwszym etapie to jest zdobywanie informacji w celu przygotowania się do aktu dywersji, tak? <clears throat> No bo, bo chociażby, chociażby sprawa hali Marywilska, to nie jest samo podpalenie. My na to jako przeciętni obywatele e, obserwujący sytuację w mediach patrzymy jako efekt, czyli spalenie się hali. Ale ktoś ileś miesięcy wcześniej pracował, żeby pozyskać informacje, gdzie najlepiej podłożyć, jak wyglądają zabezpieczenia, jak szybko dojadą służby. To jest cały taki balon informacyjny, który jest potrzebny do tego, żeby wykonać takie, a nie inne, a nie inne działanie. E, I te nasze działania oczywiście powinny skupić się wszystkich obywateli, bo, bo to nie tylko służby. Służby e, to, to są e, wyspecjalizowane osoby, ale one bez pomocy społeczeństwa też nie są w stanie działać. Bez zasilenia się informacją e, od obywateli nie są w stanie, nie są w stanie działać.
No właśnie mamy przykład hali Marywilska. Też zresztą skład prochu wybuchł parę lat temu na Dolnym Śląsku, z tego co pamiętam. Są takie pożary, które nie do końca są wyjaśnione, jak choćby parę tygodni temu w Ząbkach spłonął dom mieszkalny. Jaka jest pańskim zdaniem skala, na ile nieszczęśliwe wypadki mogą być efektem działania służb?
Znaczy, ja, ja bym był bardzo ostrożny w takiej e, ocenie, żebyśmy, żebyśmy za chwilę nie mieli takiej sytuacji, jak trochę obserwuję to w cyberprzestrzeni, gdzie, e, gdzie każde działanie, nawet grupy przestępczej, postrzegane jest jako trochę taki cyberatak strony rosyjskiej. Tak? Nie chcę powiedzieć, że Rosjanie tego nie robią, bo są bardzo aktywni e, w takich atakach, e, ale pokazuję to jako przykład, żebyśmy nie doszli do takiej sytuacji, w której każde, każde podpalenie domu czy jakiegoś magazynu będziemy utożsamiać z, z działaniem obcych służb specjalnych, bo to niestety będzie prowadziło do sytuacji takiej, że służby będą angażowane w każdy tego typu przypadek Ale w pewnym momencie kończą się siły i środki też służb. I może być tak, że takie podpalenie domu, gdzie służby będą próbowały rozpoznać sytuację, zabierze tyle osób, czasu i środków, że nie będziemy widzieć czegoś, co się dzieje w innym obszarze, dużo ważniejszego z perspektywy działania. Oczywiście każdy przypadek należy, należy wyjaśnić, natomiast też musimy patrzeć przez pryzmat skali, przez pryzmat wpływu na funkcjonowanie państwa, tak? No bo no ja nie chcę oczywiście powiedzieć, że spalenie się prywatnego domu nie jest ważną kwestią, bo to jest nieszczęście każdej rodziny i każdego, kto mieszka w takim domu, ale z perspektywy porównania hala Marywilska czy wybuch składu e, amunicji, czegokolwiek do pojedynczego domu mieszkalnego, to nie da się porównać takiej, takiej skali, więc też służby skupiają się na tych najważniejszych rzeczach, wyjaśniając oczywiście wszystko w miarę w miarę swoich, swoich możliwości. No skala, jeżeli byśmy wszystkie te pożary, które, które mieliśmy w ostatnim czasie, zresztą takie analizy były robione, to no absolutnie, absolutnie to jest bardzo duża skala. Skoro Marywilska i parę innych obiektów, e, Marywilska potwierdzona, bo to mamy potwierdzone, są, są, są wyroki, zapadły wyroki, e, czyli w analizach możemy doszukiwać się również, że te inne przypadki też mogły być efektem e, takiego przestępczego działania, przestępczego działania e, służb specjalnych innych państw, tak?
Wyroki zapadły.
No bo dopóki nie jesteśmy w stanie stwierdzić, tu wiemy, że to była Rosja e, i z polecenia, z polecenia, że dobrze pamiętam, G R U, czyli wywiadu, wywiadu wojskowego Rosji, to w taki naturalny sposób buduje nam się taki obraz, że te wszystkie pozostałe również, również mogły zostać sprowokowane przez, przez służby. Rosjanie takie rzeczy planują długofalowo, tak? Zbierają informacje bardzo długo, wykorzystując informacje, które zebrali x lat temu jeszcze. W związku z tym, w związku z tym takie prawdopodobieństwo jest, natomiast każdy taki przypadek e, powinien być bardzo dobrze wyjaśniony i tu zgadzam się z panem ministrem Siemoniakiem, który mówi, że każdy przypadek będzie wyjaśniony właśnie po to, żeby trochę też odczarować takie działanie, tak? No bo zwarcie instalacji elektrycznej nie możemy utożsamiać z atakiem obcych służb specjalnych, tak? Czy działalnością, działalnością obcych służb specjalnych. Dlatego jest to tak niezwykle ważne, żeby wyjaśniać każdy z takich elementów, a jeżeli było to działanie służb, to tak jak w przypadku Marywilskiej, do końca szukać sprawców, tak żeby oni zostali skazani i żeby odsiedzieli stosowny wyrok za tego typu działania, bo to buduje bezpieczeństwo państwa, siłę państwa i powoduje, że obywatele czują się bezpieczni, jeżeli służby są skuteczne i działają.
Z tego, z tego, co pan mówi, służby mają w Polsce pełne ręce roboty. Natomiast pytanie, jakie narzędzia mogą mieć w tych rękach? Mamy sprawę Pegasusa, która jest wałkowana od, od kilku już lat. System, który Dawał możliwość inwigilacji szeroko pojętej urządzeń elektronicznych, telefonów i tak dalej, i tak dalej. No ale właśnie, pojawiają się pytania, jak takie służby mają działać w dwudziestym pierwszym wieku, mając takie możliwości, a z drugiej strony żyjąc w państwie demokratycznym, funkcjonując w państwie prawa, gdzie znaleźć ten złoty środek, żeby zarówno dać służbom narzędzia do walki z taką przestępczością, a z drugiej strony, żeby nie było wątpliwości, czy stosują je w dobrych, jakby w dobrych intencjach.
Panie redaktorze, ja przez wiele, wiele lat słyszałem, że służby specjalne obcych państw, grupy przestępcze zawsze są krok przed e, służbami państwa, jakiekolwiek to by były służby, czy to jest policja, czy to jest A B W, czy agencja wywiadu, to zawsze te, te grupy były o krok przed, tak? E, I absolutnie uważam, że służby powinny posiadać najnowsze technologie. E, nie chcę powiedzieć najdroższe, bo to, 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 to nie zawsze, nie zawsze tak jest, ale najnowsze e, technologie do wykrywania przestępstw. Zaznaczam do wykrywania przestępstw, bo każde działanie to jest przestępstwo. Podejrzenie popełnienia przestępstwa, szpiegostwo również, tak? Działania obcych służb również. Jak pan redaktor powiedział, no, działamy w granicach prawa. W związku z tym wykorzystanie tych urządzeń musi być też w granicach prawa i w związku z wykonywanymi zadaniami wynikającymi z ustaw. Każda ze służb ma ma ustawę, która wskazuje, jak takie działania, jak takie działania mają wyglądać. Oczywiście widzę już po, w oczach pana redaktora, że pojawia się pytanie o pokusę innego wykorzystania, tak? Jasne, że, że zawsze taka pokusa, pokusa może zaistnieć, natomiast to nie jest tak, że służby działają w środku bez żadnego nadzoru, bo przecież mamy i nadzór prokuratury, i nadzór e, sądów, tak? To, to nie jest tak, że, że służby mogą robić co chcą, bo absolutnie tak, tak nie jest. W związku z tym wykorzystanie tych urządzeń również odbywa się w granicach prawa do ściśle określonego celu. Jeżeli mówimy o szpiegostwie, jeżeli mówimy o terroryzmie, mówimy o przestępstwach gospodarczych, to absolutnie, absolutnie w ramach e, przepisów, e, przepisów polskich takie narzędzia muszą być wykorzystywane, bo czym się różni klasyczny podsłuch od tego, co, co e, dawał Pegasus, to jest tylko rozszerzenie możliwości. Może są już takie urządzenia, które dużo więcej potrafią niż Pegasus. Myślę, że już takie, takie, takie oprogramowanie, bo Pegasus jest oprogramowaniem na najzwyczajniej w świecie. Przecież grupy przestępcze też mogą posiadać Pegasusa i go wykorzystywać, no bo to komercyjnie, teoretycznie możemy sobie coś takiego, coś takiego kupić albo napisać takie oprogramowanie. W związku z tym jest to, jest to możliwe. No ale jeżeli służby specjalne nie będą miały najlepszych narzędzi, no to jak będą miały wykrywać przestępstwa, tak? Jak będą miały, e, miały realizować swoje zadania? Oczywiście możemy się zastanowić nad elementem e, już takim prawnym, tak jak ma wyglądać nadzór nad stosowaniem takich narzędzi.
Czy prokuratorzy i sędziowie, to jest ciągła dyskusja polityczna, tak? Jak ma wyglądać to zatwierdzanie, czy sędziowie do końca wiedzą, do czego służą takie narzędzia. No, mówiło się też o grupach prokuratorskich, którzy są przygotowani chociażby do tych najtrudniejszych działań związanych ze szpiegostwem, bo, bo to jest bardzo taka specyficzna, specyficzna, specyficzne działania służb specjalnych. Więc, więc tu może warto zastanowić się tak nad... Ja uważam, że ten system teraz jest w miarę dobry, może wy, wystarczy go tylko dopracować w zakresie, w zakresie nadzoru, natomiast bez nowoczesnych narzędzi, bez nowoczesnych środków no, pozostaniemy w tyle i, i to nie chodzi tylko o obce państwa, ale też o grupy przestępcze, które wykorzystują najnowsze, najnowsze technologie swojej działalności. I jeżeli zabronimy obcym służbom albo będziemy, e, będziemy no, ograniczać możliwości pozyskiwania tego typu urządzeń, no to przestaniemy być bezpieczni najzwyczajniej w świecie. To jest jednoznaczne.
Poruszyliśmy temat bezpieczeństwa pod kątem działań obywateli, działań państwa, a co jeśli chodzi o szeroko pojęty biznes? Mamy prosperującą lepiej lub gorzej firmę. Jak z perspektywy takiej firmy, działalności gospodarczej, jakie niebezpieczeństwa na nas mogą czyhać ze strony obcych służb i jak się zabezpieczyć?
Znaczy, panie redaktorze, to nie tylko obce służby, tak? Bo umówmy się, że biznes to jest również konkurencja i bardzo często ta konkurencja jest bardziej aktywna i bardziej pomysłowa w zakresie, w zakresie działania przeciwko, przeciwko drugiej firmie. I to w większości odbywa się właśnie na zasadzie pozyskiwania informacji, tak? Czyli pozyskuje się, pozyskuje się wszystkie krytyczne informacje, które są w firmie, wrażliwe z punktu widzenia funkcjonowania firmy, wynalazki, patenty, projekty, dane dotyczące przetargów, tak? To bardzo dużo jest, bardzo dużo jest tego typu, tego typu działań. W ogóle jesteśmy chyba teraz na takim etapie ponownego zastanawiania się, jak ma wyglądać właśnie struktura przetargów, czy my aby na pewno powinniśmy w tych przetargach wszystko pokazywać, tak? No to, to taki syndrom, syndrom służby kontrwywiadu wojskowego, która kilka lat temu opublikowała mapy remontowanych swoich niejawnych obiektów, tak? No to, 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 to właśnie taki, taki przykład no, bezmyślnego trochę działania, tak? Da się przygotować procedurę, która ogranicza, ogranicza tego typu działanie. I w związku z tym, co się dzieje na wschodzie, z tą całą sytuacją wojenną, nie chcę powiedzieć, że trochę zapomnieliśmy o tych działaniach takich związanych z funkcjonowaniem firm, a przecież nie możemy zapominać o tym, że w ramach sankcji, które są stosowane wobec Rosji, to przecież przewaga konkurencyjna, pozyskiwanie informacji o źródłach energetycznych, o paliwach, tak? To, to jest też element, który interesuje obce służby, w szczególności rosyjskie służby e, specjalne, no bo one też chcą mieć wiedzę, jak to wygląda z perspektywy e, europejskiej czy światowej, tak? No to jest, to jest jednoznaczne. E, I firmy od dłuższego czasu e, pracują i przygotowują się do tego typu, e, tego typu działań. Trochę może zmieniła się trochę perspektywa teraz, bo e, oprócz takiego bezpieczeństwa informacji, które myślę, że jest na dość dobrym poziomie w biznesie jednak, e, z uwagi na wieloletnie, wieloletnie doświadczenia w biznesie e, dotyczące procedur, wdrażania procedur związanych z bezpieczeństwem informacji, zarówno takiej klasycznej, papierowej, e, jak i, jak i tej elektronicznej w systemach elektronicznych, bo, bo, bo przecież przepisy jednoznacznie wskazują, mamy ustawę o cyberbezpieczeństwie, jak należy się zabezpieczać i to jest dość dobrze przygotowane. Myślę, że teraz na nowo odkrywamy aspekt, który wcześniej był, czyli bezpieczeństwo fizyczne. E, Czyli to wszystko, co ma wpływ na możliwość dezorganizacji funkcjonowania firmy, tak? Czyli zabezpieczenia, czyli to, jak wchodziłem do redakcji, to ktoś otwierał mi drzwi, a nie tak jak było kiedyś, że wchodziłem po prostu do redakcji i pierwsze, pierwszy był pulpit. Tak, to są takie, takie rzeczy, które zapewniają również, również bezpieczeństwo, no bo no, nie, nie, nie chcę, nie chcę nikomu podpowiadać, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, jakby ktoś przy, przy normalnie otwierających się drzwiach wrzucił tu granat dymny. Nikomu by się nic nie stało, a redakcja przestałaby pracować, tak? Na, na jakiś czas. Więc widzę, że w przypadku biznesu z jednej strony to jest ta dbałość o bezpieczeństwo informacji i ciągłe podnoszenie, to się nazywa dojrzałością organizacji w zakresie bezpieczeństwa informacji, tak? To, to jest jednoznaczne. A ta druga część, właśnie takie bezpieczeństwo fizyczne, czyli to otoczenie, Amerykanie mówią takie dbanie o facilities, czyli całe otoczenie jednostki, tak, żeby nie doprowadzić do dezorganizacji wewnętrznej. Tak? To z jednej strony to jest działanie wewnątrz firmy, ale z drugiej strony to też jest działanie państwa, które mówi e, albo przekazuje tako, takie komunikaty, e, żeby firmy zaczęły się interesować właśnie bezpieczeństwem, zaczęły się interesować możliwością wypływu informacji i tak dalej, i tak dalej. To jest całe takie duże spektrum, które każda firma musi przejrzeć albo powinna przejrzeć, w zależności od tego, e, czy, czy podlega konkretnym przepisom, czy nie. E, I musi podjąć działania, które zmierzają do, do no, zachowania bezpieczeństwa, co powoduje poprawę konkurencyjności takiego podmiotu.
Ja tym wszystkim pułkownik doktor Piotr Potejko. Serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków naszego programu. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.